3, 2, 1.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Jesteśmy w Opatówku, w Zespole Szkół im. Stanisława Mikołajczyka w Opatówku. Powtórzyłem. Przerywacie mi.
Dobra, na razie panowie.
Tak, dzisiaj jest 13 luty, właśnie w ten dzień odbywa się ten turniej. Jesteśmy już po właściwie w 3/4 rozgrywkach, już zostały ukończone. Właściwie większość rozgrywek już została zakończona, pozostał jedynie CS, który właśnie jest kontynuowany w salach 2 i 12. No więc oprowadzimy Państwa troszeczkę po tym szlachetnym dobytku. Buciki się wyciera, żeby nie było. Jestem w szkole, idziemy do dwójki. Chodź, chodź pan, idziemy do dwójki. To jest która szkoła? No, która szkoła to jest? Chęce. Chęce grają z Opatówkiem z gimnazjum.
Ja idę skanować. Nie wchodźcie na kwadrat, będą hejżować na pewno.
No to dobrze. Nawet tylko połowy Państwa w tej chwili do klasy 12. Tam również odbywa się ten spektakularny turniej. No proszę za uwaga, bo tu jest naprawdę emocje sięgają zenitu. To jest walka o pierwsze miejsce. Naprawdę zobaczymy. Panowie, co? Jak widać, jest to gimnazjum w Opatówku. Gra się o pierwsze miejsce, jak już wspomniałem. Ale już dyplomy zostały już dla niektórych graczy już wydane, ale ja czekam na oficjalne zakończenie. Pan uważa, bo tu krzesło stoi? Nie, nie, nie da was koledzy.
Tu mama odbiór. Nie. To mam gotowy
Na długiej, na długiej. No na długiej, to
Zapraszam pana na małą wycieczkę do sali numer 4, gdzie odbywały się turnieje gier FIFA 12.
Pan może pójdzie trochę wystrój. Dobrze. To jest biuro. Myślę, że żadnego większego nie ma, tak już praktycznie wszystko.
Jeszcze zostało nam do wypisania, wiesz czego. No. Zostało do wypisania pierwszej i drugiej nuty.
Mhm.
Bo nie wiemy jeszcze, no najprawdopodobniej białe to będą pierwsze.
Zielony. Dobrze.
Zielony ludek.
Zielony ludek.
Znaczy no nie jest źle, nie? W każdym razie no.
Dobrze, to możesz. Panowie, aktualnie jaki jest wynik?
Drabina.
7-0.
Dla was?
No.
Tak.
Druga mapa?
Pierwsza.
Pierwsza.
Druga chciała.
Nice! Weź się!
Maszyny. Kombajny. Jakie kombajny? Człowiek.
Będzie strzelania, nie wiem gdzie.
Możemy, może zaczynamy. Proszę bardzo. Drużyna z Chełm. Po długich staraniach, trudach zajmie pierwsze miejsce. Panowie, może dacie okrzyk do kamery? Niech was
Pozdrawiam mamę.
Jaki okrzyk? Okrzyk godny gimnazjalistów. Poczekaj. Pulpety. Właśnie i nie chwaląc się, jam to uczynił. Cięcie, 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 cięcie. Odwiedzimy klasę 4. Taki mały filmik. Tak, taki dokument. No, wywiad prowadzę, nie?
Dobra.
No.
Ciemno.
A oto nasz wielce chwalebny kolega Muniek Damian Juszczak. Cały umysł, kombajn umysłowy tej operacji całej, która odbywa się dzisiaj.
No, ale to już skończone jest.
No nie umiem mówić, no. Wciśnij, odczekaj chwilkę i mów. Czy ja jego, czy on mnie, bo ja jego nie znam i on mnie nie zna.
Nie wiem!
Facet wchodzi do windy, tam schody. Powiem ci taki kawał jak stąd do Małgowa. No.